Otwórzmy to jednocześnie. I... tadam! Chcę być pierwsza. Pętliczek, pętliczek, zaczniemy od ciebie. To Chupa Chups. Uwielbiam go. Ups, prawie połknęłam opakowanie. Jest tylko jeden sposób, aby Chupa Chups był jeszcze smaczniejszy. Najpierw zanurzamy go w słodkim żelu i obtaczamy w strzelającej posypce. O jacie, wygląda tak apetycznie. Próbuję. Smakuje o wiele lepiej. Obawiam się, że nie dam rady już jeść zwykłych Chupa Chupsów. Julie ma takie szczęście. Co tak siedzisz? Sprawdź, co ty masz. Już, już. Może też mam coś fajnego. Co to takiego? Co za ohyda? Chociaż chwileczkę. Pachnie całkiem nieźle. To przypomina mi czekoladę. O tak! Pyszka! Jak śmiesznie wyglądasz, nie mogę! Mmm, super przysmak. Jednak nie da rady na to patrzeć. Idę stąd. Julia, ty dokąd? No jak chcesz. O jacie! To Hubba Bubba! I to o smaku coli. To moja ulubiona guma. Co za szczęście. Ekstra, a co to za dźwięk? Pomocy! Spadło na mnie coś dużego. O rany, to ogromna Hubba Bubba. To się nazywa szczęście. O mamusiu, jak jej dużo! I jest niesamowicie pyszna. Mniam! Nie mam tak dużo gumy, ale jestem pewna, że jest to o wiele smaczniejsza niż u Julii. Okej. Weźmy mały kawałek. Super! Poczekaj, gumo, zjem cię całą. Mmm, smak coli. To niewiarygodne. Zaraz ją przeżuję i nadmucham fajnego balona. Mmm, co za smak! Co tu się dzieje? Co ty wyprawiasz? Nie przeszkadzaj mi! Sorki! Rzeczywiście to dziwny balon, ale wpadłam na świetny pomysł. Skręcimy tutaj, ściśniemy tutaj, przekręcimy. Aha, o, gotowe. Jaki fajny piesek mi wyszedł. Chcę na spacer. Cześć, Julie! Cześć, chwileczkę. Chyba jestem gotowa nadmuchać balona. I zaczynamy! Jaki duży! Nawet za duży. Zgadzam się, jest za duży. Ej, mój balon! Nie ma ani balonu, ani czystej odzieży. Ochyda! Ble.
Wyliczanka podpowie, kto zacznie pierwszy. I pierwsza będziesz ty. No dobra, sprawdzam. O, różowy makaron, pierwszy raz taki widzę. Ale jestem pewna, że będzie bardzo pyszny. Ogarnę tylko pałeczki i spróbuję. Chyba się udało. No chodź do mamusi. Wygląda odlotowo. O tak, miałam rację, to jest niesamowicie pyszne. Nie można się zatrzymać. No to było wspaniałe. Teraz twoja kolej, koleżanko. Z chęcią. O wow, jakie piękne czarne kluski. Nigdy wcześniej takich nie widziałam. Jestem pewna, że są nawet smaczniejsze niż te różowe. No to czas spróbować. O tak, to jest fantastyczne. Mmm, ojej, a co to za dziwne uczucie? Nagle zrobiło mi się bardzo gorąco. Ten makaron jest mega ostry. O nie! A co to za ziejący ogniem smok? Spokojnie, stara, założyłam kask i najlepszy strażak w okolicy biegnie z pomocą. Już jestem, jestem. Chwileczkę. O tak. A masz! A masz! Dobrze ci tak. Pożar zlikwidowany. Nie dziękuj mi. To tylko moja praca. No i co my tu mamy? Rybi ogon? Nie, raczej syreni ogon. Super. A ja mam pączki z różowym lukrem. Uwielbiam je. Zacznę pierwsza, bardzo chcę ich spróbować. O tak, co za rozkosz. To jest niewiarygodnie pyszne. Ej, Julie, jesteśmy przyjaciółkami, pamiętasz? Może się podzielisz? Nie? Co za chciwuska. Dobra, chyba wiem, co sprowadzi Julie na ziemię. Cześć! O nie! Zajadaj się swoimi pączkami, skoro tak bardzo je lubisz. No nie, to straszne! Daj spokój, nie gniewaj się, to tylko żart. Niezły makijaż tak przy okazji. Lepiej jedz swój ogon, żartownisiu. No dobra, rzeczywiście zamulam. Zobaczmy. Mmm, wspaniały zapach. A jak smakuje? Wow, ten ogon jest cały czekoladowy. Oj, co się stało? Gdzie ja jestem? Stałam się syreną, ale czad! O, mam kolę. Bez cukru. Dobrze, bo jestem na diecie. A ja mam napój gazowany Chupa Chups, uwielbiam go. Rozstrzygnijmy w uczciwej grze, kto zacznie. Niech będzie. Kamień, papier, nożyce. Wygrałam. Yes! Dobra, to zaczynamy zabawę. Mam tu jeden ulubiony sposób picia napojów gazowanych. Zaraz normalnie wam szczęka opadnie.
Wow, czy to są okulary ze słomek? O tak, to wygląda nierealnie cool. No, to jest niesamowite i takie pyszne. Ale po co tak komplikować? Moja kola będzie dobrze smakować bez tych wszystkich wymyślnych rurek. Ej, nic się nie leje. Co się dzieje? Nie rozumiem. Co z nią? Spróbuj nacisnąć mocniej. Mocniej? No okej. O jacie! To żel z coli! Pierwszy raz taki widzę. Zaraz spróbuję, jak smakuje. Tak fajnie się ciągnie. Jest pyszny. No to smacznego. Mam magiczne mleko. A ty smoczek? Czy my wyglądamy jak dzieci? Może jestem duża, ale nie odmówię sobie słodkiego smoczka. Wygląda tak fajnie. O, tak, jest pyszny. Nie wiem jak ty, Julie, ale ja jestem gotowa jeść ten przysmak przez cały dzień. Próbuj. No dobra, niech będzie. Spróbuję to wasze magiczne mleczko. Smakuje całkiem nieźle. Oj, co się ze mną dzieje? Julie, czy ty zamieniłaś się w dziecko? To niesamowite! Tylko nie płacz, proszę. Patrz, co my tu mamy. Może kotek? Albo kaczątko cię uspokoi? Nie? Co robić? No oczywiście, czemu nie pomyślałam o tym od razu? Smoczek powinien pomóc. Trzymaj, malutka. Uf, uspokoiłaś się. Jesteś taka słodka. Oj, wróciłaś. Twój smoczek jest naprawdę pyszny. Jennifer, twoja kolej na kręcenie kołem. Dobrze. Chciałabym dostać jakieś smakołyki. Hurra, cukierki! Szczęściara ze mnie. Zobaczmy, co u mnie. Mam nadzieję, że to na pewno nie będzie karma dla psów. O rany. W dodatku takie duże opakowanie. Nie martw się, ja zacznę pierwsza. No dalej, otwieraj się. Gotowe. Kurczę, z taką paczką na pewno sobie nie poradzę. W dodatku się nie otwiera. A, tu jest specjalny pasek.
Oh, man!
Spójrzmy. Fu, co za smród. Nie jestem gotowa tego zjeść. Ale ja jestem gotowa na sto procent. Kwaśne, ale całkiem smaczne. Udekoruję tymi cukierkami tort. Właśnie tak. Zaraz szczęka ci opadnie. Ej, ostrożnie z tymi papierkami. Nie przeszkadzaj mi, jestem zajęta. Mam pomysł. Zrobię wieżę na samym środku.
Fajnie, co?
I've got it.
Niesamowite, naprawdę pięknie.
Okay.
Zgadzam się. Najwyższy czas spróbować. No wreszcie. Kwaśne, ale takie przyjemne w smaku. Dokładnie tak, jak lubię. Mogę trochę? Jasne, proszę. Chyba śnisz. Masz swój tort. Chciwuska. Dobra, nie mam wyjścia. Im szybciej, tym lepiej. Widzisz?
Okay.
Mamy to. Teraz nadchodzi najtrudniejsza część. Nawet jeśli odkroję kawałek, to karmy będzie cała góra. To obrzydliwe. Dobra, muszę wziąć się w garść. Julie, jesteś silna, dasz radę. Ech, to jest okropne. A ja wzięłam dwa kawałki, są dwa razy lepsze.
Nice.
Kurczę, jem, ale tego tortu wcale nie ubywa. Ojej, jaki słodki mały piesek. Chcesz mi pomóc? Częstuj się tortem. Jestem pewna, że ci się spodoba. Ej, to niesprawiedliwe. Musisz zjeść wszystko sama. Przykro mi, kochanie. To challenge. A ja dotarłam do wieży. Ojej, jaka kwasota! Jennifer, co się z tobą dzieje? Wykorzystam ten moment. To twój czas, przyjacielu. Częstuj się na zdrowie. Ej, ja wszystko widzę. Ale zobacz, jaki on jest słodki. Jak można mu odmówić? W porządku.
Hey!
Zostań z nami, piesku.
Awesome!
Raz, dwa, trzy. Zaczynasz ty. Super. Chcę coś słodkiego. Stop. Ojej.
Ups.
Ostre wasabi. Mamma mia.
Hey!
Teraz moja kolej. Mam nadzieję, że będę miała więcej szczęścia. Stop.
What?
Yy, nie rozumiem. Wow, mam dwa składniki naraz. Nutellę i czekoladki.
Nice.
Ten tort będzie niesamowity. Co może być lepszego niż gęsta Nutella? Jest boska. Uwielbiam czekoladę. Kurczę. Spokojnie, koleżanko, mam pomysł. Co ona kombinuje? Aby zrobić tort jak profesjonalistka, trzeba użyć profesjonalnych narzędzi. Szpatułka pomoże mi nałożyć Nutellę. Tak jest o wiele wygodniej. A wałek pomoże mi wszystko równomiernie rozprowadzić.
Gotowe. Teraz kolej na czekoladki. Już wiem, co z nimi zrobię. Super! Pozostaje tylko wszystko zmierzyć, żeby się nie pomylić. Aha, rozumiem. No to zaczynam. Co za zapach! Już mi ślinka cieknie. Będę naprzemiennie używać białych i czarnych czekoladek i wyjdzie bardzo ładnie. I pysznie. Ej, nie zapomniałaś o wasabi? Ciężko o nim zapomnieć. Jak raz poliżesz, będziesz pamiętać do końca życia. Dasz radę. W porządku, lecimy. Wasabi jest takie ostre, ale coś wymyślę. Ma całkiem fajny kolor. Julie, y, mogę pożyczyć twoje narzędzia? Pewnie. O, Nutella. Rozsmaruję wasabi i tak zostawię. Może Julie nie zauważy. No trudno tego nie zauważyć. Mogłaś mi nie oddawać tej szpatułki. Mój tort jest gotowy, co oznacza, że czas go próbować. Co za piękność. Ojej, jaki pyszny. Fantastyczny. Nie mogę się oderwać. A jak tam wasabi? Nie pytaj. Żal mi samej siebie. Nie mogę uwierzyć, że naprawdę będę to jadła. Już sobie wyobrażam, jakie to jest ostre. Pachnie okropnie.
Ew.
Fuj, to takie obrzydliwe. Dłużej nie mogę. Możesz, możesz. Tak? No to sama sobie to jedz. Jak mogłaś? Zaraz ci pokażę. To ja tobie pokażę. A masz. Ej, rzucanie tortem to taka zabawa. Zgadzam się. Odlot. Dawno się tak nie śmiałam. Przybij piątkę. Sprawdźmy, kto zacznie. Dobra. Wygrałam. To znaczy, że kręcę pierwsza. Życz mi szczęścia. Ostra papryczka. Kurczę. Peszek. Ciekawe, co ja dostanę. Zaraz się dowiemy. Żelkowe oczy. Ekstra. O nie, ile papryczki. To straszne.
Oh no!
A taka ilość żelkowych oczu bardzo mi odpowiada. Mogę zrobić żelkową lawinę. Super. Dodam wszystko. Ale fajnie, ja też chcę. Chyba śnisz, to mój tort. Nie mam zamiaru się nim dzielić.
Patrz, mam trzecie oko. Dopóki Julie się wygłupia, mogę zwędzić jedno oko. Ej, wszystko widzę. To jest takie pyszne, mogłabym to jeść bez końca. Bomba!
Oh, forget
Szkoda, że ja nie dostałam żelków. Julie je tak apetycznie zjada. Ale teraz ją chyba trochę poniosło. I to nawet nie trochę. Totalny odlot, jestem szczęśliwa. Jesteś taka zabawna. O, zostało jeszcze jedno oczko. Złapię je. Auć! Chodź tu do mnie. Am? No i co tak patrzysz? To niesprawiedliwe. Jedz swoją paprykę. Ojej, kurczę. Ta dekoracja nie nadaje się dla tortu, chociaż wygląda pięknie. A co z tym zrobić? Wiem. Posiekam to wszystko. A masz ty ostra papryczko. Właśnie tak. Teraz te kawałki można przyczepić tutaj. Ojej, Jennifer, jesteś taka mądra, to świetny pomysł. Zmęczyłam się. Co powiesz? Wygląda fajnie, szkoda, że to papryka. Smacznego! Dzięki, ale coś nie mam apetytu. Może nie muszę tego jeść. Dasz radę. Wezmę jeden kęs i to wszystko. Hmm, nie jest źle. Wygląda na to, że ją poniosło. Przecież to jest takie ostre. O matko. Pyszności. O nie, chyba płonę. Julie, ratuj mnie. Już, już, chwilka. Aj, lodowata woda. Ale zadziałało. Tak, dzięki.